Czym są ratingi, jak je czytać, dlaczego zmieniają się i co z kwestią odrębnych rankingów dla emitenta i dla emisji?
Rating jest instrumentem, który ma pomóc inwestorowi określić wiarygodność kredytową emitenta, to znaczy pomóc mu ocenić, jakie jest prawdopodobieństwo tego, że pieniądze zostaną wypłacone zgodnie z umową, czyli zgodnie z warunkami emisji. Jeśli rating obligacji jest wysoki, na przykład potrójne A jest najwyższym ratingiem wiarygodności kredytowej, to znaczy, że ryzyko, przynajmniej w ocenie instytucji, która wystawia rating, ryzyko tego, że pieniądze nie zostaną wypłacone na czas, czy to płatność końcowa, czy to płatności odsetkowe, jest bardzo niewielkie. Jeśli ten rating jest niższy, i tutaj jest wiele stopni tego ratingu, ale powiedzmy, że przyjęło się, iż rating na poziomie od potrójnego B w górę, czyli wszystkie A, potrójne B, to jest tak zwany rating inwestycyjny. W przypadku tych papierów ryzyko niewypłacalności emitenta jest uznawane za względnie niskie. Poniżej potrójnego B jest to już tak zwany rating spekulacyjny, czyli tutaj z jednej strony inwestor może spodziewać się wyższej rentowności, z drugiej też musi się liczyć z tym, że istnieje ryzyko nieotrzymania końcowej płatności czy płatności odsetkowej lub też części z tych płatności. Nie każdy emitent musi mieć ten rating, ale w przypadku emitentów, którzy posiadają rating, no jest to jakiś argument za obligacjami przez nich emitowanymi, z tego względu, że po prostu łatwiej jest ocenić kupującemu to, czy wiarygodność takiego emitenta jest wysoka, czy też nie. Jeśli tego ratingu nie ma, to my jako racjonalny inwestor musimy sami na podstawie różnego rodzaju sprawozdań finansowych tę wiarygodność oceniać. Wreszcie należy pamiętać o tym, że rating dla konkretnej emisji obligacji może się różnić od ratingu emitenta, na przykład jeśli ten emitent posiada na tą konkretną emisję gwarancję innego emitenta o wyższej wiarygodności, ten rating będzie wyższy i wtedy też prawdopodobnie z jednej strony płatności odsetkowe będą nieco niższe, ale z drugiej możemy być bardziej spokojni o nasze pieniądze. Na slajdzie widzimy, jacy emitenci na rynku Catalyst obecnie mają ratingi. Widzimy, że nie ma ich jeszcze wielu i że te różnice są dość istotne i to prawdopodobnie będzie przekładało się zarówno na postrzegane bezpieczeństwo tych emitentów, jak i właśnie na oczekiwaną stopę zwrotu z takich zemitowanych przez nich obligacji.